Zadanie szóste. Znowu mamy jakieś wyrażenie do policzenia. No to może po prostu zróbmy sobie tak, że po kolei to zrobimy, tak? Mamy dwa wzory skróconego mnożenia de facto, więc z tego będzie nam wychodziło cztery, odjąć cztery pierwiastki z trzech, dodać trzy, odjąć, a z tego wychodzi nam trzy, odjąć cztery pierwiastki z trzech, dodać cztery. No i co tu nam wychodzi? Musimy opuścić nawias, tak? Czyli mamy tak, początek do przepisania, bo tu się nic nie dzieje, a tutaj każdy znak się zmienia na przeciwny, czyli mamy minus trzy, dodać cztery pierwiastki z trzech i odjąć cztery. Teraz tak, co nam się redukuje? cztery odjąć cztery to jest zero, więc ładnie nam się redukuje. To samo, od, minus to samo dodać plus to samo to jest znowu redukcja i trzy odjąć trzy to jest też zredukowane, czyli to jest po prostu zero, czyli odpowiedź B.